Jesteśmy w Białobrzegach. Jest to woda Polskiego Związku Wędkarskiego. Pierwszy raz jesteśmy tak wcześnie, bo jest chyba godzina 6. No i zobaczymy, może coś się trafi. Najpierw ja będę łowił na spinning, a potem zarzucę spławik i odległościówkę. A dalej to sobie wytnę.
Hello, hello. Siema.
Ja czekaj gazetki, żeby...
Duży tu jest?
No duże, 9 hektarów chyba. Będę na razie łowił na taką gumę.
Jaką?
Mam nadzieję, że coś padnie. Raca patrz.
Dupa tam.
Taka.
Najpierw to zanętę, panie.
To czekaj, już ci rozrabiam zanętę.
I weź jak możesz ciężarek jakiś.
No przecież dobrze jest chyba, sprawdź.
No jak?
Sprawdź grunt.
Z drugiej strony. To zobacz, bo ja trzymam wędkę.
No to wrzuć do wody, Boże.
Nie będzie dobry.
A ja naprawiłem trochę ten. Widać go czy nie?
No widać, ale takie.
Czekaj. O mój Boże, coś ty tu masz.
Najpierw, proszę państwa, trzeba grunt ustawić. Weź pokaż tam ten dołek.
Czekaj. Bo...
Dupa? A idzie pogromca XD.
Już.
Już?
Już. No what the fuck? Daj tu, bo coś się psuje chyba. Ty ciężarki masz za nisko. Dam ci tyle gruntu, masz.
To mało.
No masz, dobrze być.
Znów się... A nie, dobra.
A najpierw sprawdzę tą gumę. Trochę pozarzucam. Tam ryby się było. Ale sprawdzę, jak ona pracuje najpierw.
I to dobrze jest, paka?
Bo ona wygląda ogólnie ładnie.
Dobrze jest, nie?
No dobrze jest, no. Idealnie. Łapa rybę ma. Trochę poczekam, aż opadnie.
A to taki mały? Ten?
Co?
Grunt.
No zobacz.
No większy trochę.
To weź sobie najpierw mały.
O, mam gumę.
Weź, masz, masz, masz.
No co?
No większy grunt.
No dobry jest. Boże.
Taki?
No a skąd wiesz, czy tutaj taki jestem?
No to zostaw na razie taki.
Na razie zostaw i czekaj, zanętę rozrobimy. To czekaj, ja sobie zanętę rozrobię. Do odcinka.
Weź.
Nie wiem, czy w wiaderku, czy w tym rozrabiać, jak myślisz?
Kurde.
W wiaderku rozrób.
Czego się zacięło?
Co?
Tu się zacięło dziadostwo. Zaraz wezmę żyłkę jakąś. Wraca pan, no gdzie ty rzucasz? Patrz. O.
Dzisiaj będziemy łowić na kukurydzę i czerwone robaki, których teraz akurat przy sobie nie mam.
Jakby tam po weekendu ja bym miał kołowrotek dobry, powiem.
Zanęta to będzie traper feeder.
A po co ty tak się tłumaczysz, Maka?
Raca, bo to tak się robi.
Jak się robi?
Boże, nie no, nożyczki.
Normalnie gadasz, że bierzesz zanętę jakąś.
Nie, Raca, ty nie wiesz, jak to się robi, no Boże no. Raca, weź trochę oddal tamten spławik, co zarzucisz.
Dlaczego?
Ale nie, ten, co teraz będzie.
Teraz to ja muszę zmienić go.
Zanęta pachnie jak takie ciastka.
Gówno.
Jakieś ciastka, Raca, powąchaj.
Ale to jakie?
Jak takie ciastka te maślane.
Nie, już wam mówię, ptysie takie.
No właśnie. Mam nadzieję, że ryby zwabi jakiekolwiek.
O kurde.
Ta no, jak tu nic nie bierze, bo to po prostu się zaczepia. To czekaj, to ja idę rozrobić zanętę, to...
Najpierw to spławik muszę oderwać, proszę pana.
Ale ładnie wygląda. Nie ma co mówić, kilo... Pa, jak dużo jej.
Co ładnie, maka, nic nie ładnie. Trzymaj to. Tutaj.
Czekaj. Co trzymać to?
No żeby rozwinąć. Ten napis mi się podoba.
Dobra, no masz.
No. A ja dziś będę łowił, czekajcie, zaraz wam powiem. Teleskopową proszę was.
Zanęta wygląda jak takie ciastka.
No mówię, ptysie żółte.
To jest kukurydza, bułka tarta chyba. Jakieś ziarno.
Boże, maka! Taka zanęta, widzicie?
Dobra, czekaj, teraz trzeba wody dolać.
O. To jest zanęta traper, feeder. I proszę ja was, jak ktoś chce, to przeczyta to.
Program zawiera lokowanie produktu.
Jak to idę, to przeczyta to.
O.
Raca, ty
Feeder, zanęta przeznaczona do łowienia wszystkich gatunków ryb. No, czytajcie sobie. No dobra, widzicie? I tak się robi, maka. A nie godzinę będziesz tu gadać.
Najpierw to trzeba, proszę pana.
A kto wrzuci ten film?
No ja.
No.
Tylko że na razie nie, bo to...
No obrobisz go w sensie.
No obrobię, ale też będę...
Ale jak będę łowił maka, jak coś złowię, to mi też dasz. Dobra? Dobre?
Ale co ci dam?
No ten filmik jakiś.
Zobacz. Trzeba na razie rozrobić.
A wodę wlałeś?
No wlałem, no! A co ty myślisz?
No skąd mam? Co?
A z czym ma rozrobić, jak nie z wodą?
Z piwem. No właśnie, z piwem ciekawe jakby było.
Dobra, jeszcze trochę wody dodamy i może...
Maka, co mam z tym zrobić?
No weź ten spławik.
Bo się poplątało.
Zanęta już powoli robi się... Dobra, jeszcze trzeba trochę wody dolać.
To nie jest jakiś film, Maka, to jest zwykły filmik.
No cicho bądź, raca! Jeszcze trochę wody mi się wydaje.
Miałem moje filmiki tak wyglądać.
Raca, bo tak wyglądają filmy wędkarskie. A co ty myślałeś? Dzień dobry, dzisiaj se łowimy i pokazujemy, jak łowimy.
Proste słowa.
To byś jakbyś grał w grę i pokazujesz, jak grasz w grę.
No tak.
Bez komentarza, bez niczego.
Dziś sobie zagrałem w CSGO Global Offensive i dupa.
Czekaj, czy kula.
Nie pierdalaj komar.
Na filmiku.
<laughs> To wrzucę.
Musisz to zmontować tak.
Ale specjalnie dodam to, co ty powiedziałeś teraz.
<laughs> Co, wypierdalaj komarze?
Tak.
A jak to wyjąć? A dobra, już wiem.
Proszę bardzo, zanęta pracuje ładnie, tylko tak bardziej powierzchniowo. O, już opada na dno.
Maka, help me.
Co? Raca przez. Tak.
Ja będę teraz gadał.
<laughs> Telepie tym.
Raca, no ty... No...
Pokaż, ja będę nagrywał. No i dziś sobie obejrzymy sobie teren. O, zobaczcie, idziemy tam zobaczyć. Ja byłem na zawodach, nie? Ludziska. To tak, juniorzy mieli tu. O, tutaj gdzieś tam. O, tu i tu mogli łowić. Tylko na spinning. Dupa. <laughs> Na spławik. O, tutaj. Co? Nagrywam, cicho. No i idziemy, proszę państwa. Zobaczcie, jaka woda. A właśnie, ja wam pokażę coś. I to jest prawda, nie oszukowuję was.
Tu, zobaczcie, tu sobie szedł maka, o, tędy szedł sobie, o, widzicie moje buty? I sobie wpadł tu, nie? Wpadł, o, tutaj, tam jest woda, nie? Tu, o, tu jest woda, nie chcę paść, bo sam bym wpadł. I miał dotąd wodę, nie? O, dotąd, nie? I mówi, po co mnie wyciągasz? No i ja go wyciągnąłem, proszę ja was. No i jakoś jest. I suchy jest. Aby był mokry. No.
Ale zobacz, but mu jeszcze nie wyschnął.
No widzicie? O.
Przepraszam, nie wysechł.
O, widzicie? To ten.
Raca, no zostaw tą kamerę.
No i no gdzie?
No dobra, z czego ty chcesz?
A gdzie są te...
Raca, bo spławik się co ruszą.
Co? Ciu. Ta, bez robaka, bez...
No to ty robaka jeszcze nie dałeś?
Bo, no bo tam.
Idziemy sobie na inną miejscówkę. Tam coś się spłoszyło. Może szczupak drobnicę spłoszył, nie wiadomo. A tu grążele chyba rosną żółte. Jedynym takim kłopotem tego łowiska, że tu jest dużo tego ziela. Szczególnie te grążele wkurzają, jak się zarzuca na spinning. A tam na przykład ryby pluskają. Może tarło mają, w sumie sam nie wiem. Albo po prostu żerują. Teraz będę zarzucał na spinning. Taka guma. Może coś będzie.
Here we go.
Witamy po dłuższej przerwie, nareszcie raca złowił rybę. Jest to najpewniej płoć, znaczy wzdręga. Najpewniej to jest wzdręga, ale możemy się mylić. Widać, że płocie jeszcze mają tarło w tym jeziorze.
Dobra, bo zdechnie.
Na końcu wypuścimy, ale ładna jest.
Najpierw musimy złowić najwięcej.
Jeszcze trochę posiedzimy, z 2 godziny, godzinę.
Na końcu jak będziemy jechać, to ją wypuścimy jak coś, dobra? Ej, jak...
Garbage day!
No. Dobra, idę zarzucać.
Dobra, to do widzenia, widzimy się do następnej ryby, albo jak się coś stanie.
A to jest
Właśnie nasz kolega Raca trochę umoczył nogę, przypadkowo.
No bo musiał...
Próbuję wzdręgę wsadzić do podbieraka, żeby miała gdzie pływać. To do końca odbiór.
You lift my heart up when the rest of me is down. You enchant me even when you're not around. If there are boundaries, I will try to knock them down.
Wypuszczaj racę, dawaj.
No i tak oto kończymy.
Wzdręga popłynęła. Widzicie, nic się jej nie stało.
Jak ona zdechła.
Jak zdechła? Jak popłynęła?
Żartuję przecież.